Imponujące drapacze chmur, ekskluzywne sklepy i butiki, światowej klasy muzea, najlepsze broadwayowskie spektakle, zapierające dech w piersiach tarasy widokowe. To wszystko znalazło się w niejednym filmie z Nowego Jorku. Nowy Jork to przede wszystkim masa możliwości i zapewniamy Was, że absolutnie każdy znajdzie tu swój sposób na doświadczenie miasta. Coś, co go zachwyci i zapewne też coś, co rozczaruje. W tym cyklu pokażemy Wam Nowy Jork z naszej perspektywy. Spędzając tu pełne dwa tygodnie, odkryliśmy to miasto kawałek po kawałku, wybierając nie tylko kultowe atrakcje turystyczne. Oprócz tych miejsc, które pojawiają się zapewne w każdym vlogu z Nowego Jorku, pokażemy Wam też miejsca nieoczywiste, jak to zazwyczaj w naszych filmach. Na pierwszy ogień wjadą ukryte puby, z których jeden pamięta jeszcze czasy prohibicji. Zostańcie z nami.
Good morning. Pierwszy poranek w Nowym Jorku. Mieście, które nigdy nie śpi, chociaż akurat w dzielnicy Queens, przez którą teraz przechodziliśmy kilka kilometrów, spało jak zabite. Ciemne jak oko wykol, piąta rano. A my wybieramy się coś zobaczyć o świcie, tak żeby nie było tłumów e, ludzi, więc idziemy do Subway. No i jedziemy oglądać. Niemal godzina jazdy metrem, bo to jednak jest kawał drogi z Queens przez Manhattan, no i później na Brooklyn, na stację York Street, która jest na Dumbo. No i już można się domyślić, gdzie jesteśmy. Wybieramy się teraz z Brooklynu na Manhattan przez najbardziej znany chyba na świecie most. Most Brooklyński, tam właśnie za mną jest i tam idziemy na Manhattan, a tam już widać wieżowce.
Most Brooklyński to chyba najsłynniejszy most na świecie i zdecydowanie taki cel tłumów, tłumów turystów. Dosłownie każdy chce sobie zrobić tutaj fotkę. I w czasie, kiedy go budowano, był to najdłuższy most na świecie, prawie dwa kilometry na tamte czasy. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku otworzono ten most, budowano go czternaście lat i początkowo wydawał się totalnie, totalnie szalonym pomysłem. Na tamte czasy robił wrażenie. Był najwyższą budowlą w całym Nowym Jorku i odebrał palmę pierwszeństwa Kościołowi Świętej Trójcy. Teraz jak patrzymy na ten Manhattan i drapacze chmur, to on wydaje się wręcz mały, ale chyba właśnie ten widok, który jest za mną, powoduje, że robi to tak spektakularne wrażenie. Niesamowite miejsce. Tutaj zdecydowanie trzeba być.
Na kolację wybraliśmy się do Flushing, to jest taka dzielnica Queens, w której jest takie, powiedzmy, prawdziwe Chinatown, nie takie na pokaz jak na Manhattanie, tutaj jest naprawdę Chinatown, ale mniejsza z tym. Wybraliśmy się do koreańskiej knajpy Mikiya, w której podaje się jedzonko w takiej formie, że dostajecie to surowe, do tego dwa rodzaje bulionu, w którym po prostu przy pomocy pałeczek zanurzacie mięsko czy owoce morza, tak jak mamy podane tutaj. To się przygotowuje na szybciutko, no i jecie, gotując sobie na bieżąco samemu. Do tego przychodzą przystawki w postaci na przykład takich fajnych kreweteczek albo takiego kawałka mięsa po prostu z kością ribeye'a. Są różne zestawy na osobę od trzydziestu ośmiu do osiemdziesięciu ośmiu dolarów. Nie jest to mało, no ale lokal też jest świetny, no i jedzenie jest perfekcyjne. I nabieramy taki kawałeczek łaju, takiego świeżego mięsa. Tak. Na dziesięć sekund do bulionu. No więc mamy dziesięć sekund, w którym, w czasie którym, o, przynoszą nam napoje. O, już prawie zmieniło kolorek. To jest w ogóle bulion z miso, spicy miso, czyli ostry. I mamy gotowe mięsko. Teraz musi trochę ostygnąć, bo to jest gorące jak jasna cholera. I zaraz będziemy testować smaczek. A pachnie wybornie.
Oh, thank you.
Mm. Jakie to mięso jest delikatne. To jest jakaś petarda po prostu. Już się nie mogę doczekać tych owoców morza. No, będzie bajeczka. No, w taki sposób podane. No, bajka. Naprawdę bajka, więc bawimy się dalej. Muszę powiedzieć, że jedzenie wyborne, sposób podania tego, że to się samemu wszystko przygotowuje. Te owoce morza, tą wołowinę, obtacza w jajku, do tego ryż, warzywa i tak dalej. No, rewelacja. Może nie jest to najtańsze wydarzenie w naszym życiu kulinarnym, ale myślę, że było warto to spróbować. Bo w Europie trudniej o takie miejsce, w takim mieście kosmopolitycznym jak Nowy Jork, który słynie z kuchni. To jest naprawdę świetne doznanie. No jak tylko będziecie w Queens albo w ogóle w Nowym Jorku, no to koniecznie do tej restauracji się wybierzcie. A link tradycyjnie pineska na blogu, na mapce, także takie jedzonko tym razem proponujemy.
Woolworth Building, wieżowiec, który zdecydowanie się wyróżnia na tle innych, to wszystko za sprawą takiej neogotyckiej architektury. Wyobraźcie sobie, że wtedy, kiedy został on skończony w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, przez szesnaście lat dzierżył miano najwyższego budynku w całym Nowym Jorku. Potem wyprzedził go budynek na Wall Street i Chrysler Building. I pomimo, że dzisiaj najwyższy nie jest, to i tak robi wrażenie. Kiedy w samym centrum Manhattanu zobaczycie coś jakby szkielet dinozaura, to to jest Oculus. Oculus z latynoamerykańskiego po prostu oko i to jest takie oko miasta, oko przesiadkowe, dlatego, bo tutaj jest taki węzeł komunikacyjny, gdzie złapiecie pociąg do New Jersey albo przesiądziecie się w metro w różne strony Manhattanu, ale także zrobicie zakupy, zjecie coś dobrego, napijecie się kawy. Jest bardzo, bardzo elegancko. To chyba najładniejsze centrum przesiadkowe, jakie widziałam do tej pory w życiu i no warto tutaj przyjść, zwłaszcza że wstęp jest za darmo, no bo to jest po prostu coś takiego jak dworzec. Zdecydowanie tutaj przyjdźcie. Ground Zero, czyli miejsce pamięci jedenastego września. W miejscu, w którym stały dwie bliźniacze wieże World Trade Center, które padły celem ataków jedenastego września, powstało teraz miejsce pamięci ofiar wszystkich osób, które zginęły nie tylko w tym zamachu, ale także we wcześniejszym zamachu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Czyli niemalże trzy tysiące osób. Tutaj wypisane są wszystkie imiona i nazwiska. Miejsce po fundamentach World Trade Center zajmują teraz dwa zbiorniki wodne z kaskadowo spływającą wodą. Powiem Wam, że naprawdę miejsce to robi ogromne wrażenie. Czuć niezwykle taką podniosłą atmosferę. Amerykanie to zrobili z ogromną klasą. Po atakach władze zapowiedziały, że wieże zostaną odbudowane i można powiedzieć, że Ameryka dość szybko podniosła się po tej tragedii. Na ten moment stoi już pierwsza wieża, jest druga w budowie, będzie też trzecia i czwarta wieża. Pierwsza wieża One World Trade Center ma wysokość tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć stóp, co nawiązuje do daty deklaracji niepodległości. A w sąsiedztwie tego miejsca jest coś niepozornego, a niezwykle symbolicznego, czyli drzewo przetrwania. Ta grusza, którą widzicie za mną, przetrwała atak na jedenastego września, została odkopana z gruzów World Trade Center, zabrana na Bronx do parku, gdzie była poddana takiej rekonwalescencji i wróciła tutaj na plac jako symbol przetrwania.
Wejście do muzeum jedenastego września kosztuje między dwadzieścia jeden a trzydzieści trzy dolary i możecie zobaczyć tam fragmenty konstrukcji wież bliźniaczych World Trade Center, samochodów, które brały udział w akcji ratowniczej. Oczywiście jest mnóstwo, mnóstwo zdjęć. No i są też gadżety takie pamiątkowe i to nawet nie musicie wchodzić do muzeum. Przed muzeum jest sklep. No oczywiście standardowe torby, koszulki, czapeczki, ale jest coś, co jest dość niespotykane, mianowicie flaga z certyfikatem autentyczności. Jest to flaga, która wisiała nad muzeum, potem ją ściągają, pakują i sprzedają jako pamiątkę, ale też dotację na rzecz muzeum.
Będąc na Dolnym Manhattanie, warto podejść w okolicy Battery Park i wybrzeża rzeki Hudson. Jest tutaj taka niepozorna budowla, trochę kamieni, trochę zieleni. Jest to pomnik, który ma upamiętniać ofiary wielkiej klęski głodowej w Irlandii, która miała miejsce w tysiąc osiemset czterdziestym piątym do pięćdziesiątego drugiego roku, kiedy w Irlandii zmarło ponad milion osób z głodu. I wówczas zapoczątkowała się ta fala wielkiej emigracji do Stanów Zjednoczonych, właśnie do Nowego Jorku. No i ten pomnik ma upamiętniać te ofiary. Wszystkie kamienie, cała ziemia i wszystkie rośliny, które są tutaj wykorzystane w tym pomniku, zostały przywiezione z Irlandii. Naprawdę bardzo przyjemne miejsce, można się chwileczkę zamyślić nad tym. No a poza tym jest piękny widok tutaj na One World Center i Manhattan, a za moimi plecami, za rzeką Hudson jest New Jersey. Można też sobie zobaczyć, jak to wygląda. Także warto przyjść. Trochę pochodziliśmy już po Nowym Jorku. Właściwie od siódmej rano dreptamy. No i troszkę zgłodnieliśmy. W związku z tym spróbujemy czegoś charakterystycznego dla Nowego Jorku, czyli oczywiście bajgli. Bajgl to taka solidna bułka, która ma różne nadzienia, na przykład z jakimiś pastami, serkami, które są z dodatkiem, nie wiem, szczypiorku, jalapeno albo coś takiego. Mogą być z jajecznicą albo z takim jajkiem sadzonym, jajkiem na miękko, z łososiami. No, nadzienia są przeróżne i one zazwyczaj chodzą w całkiem fajnych cenach, jak na Nowy Jork. Można zjeść za cztery dolary takiego bajgla. My trafiliśmy na Manhattanie przy North End Way, lokal, który się nazywa Pick a Bagel i taki zestawik, kawa na wynos, soczek świeżo wyciskany z pomarańczy, no i taki solidny bajgel za trzynaście dolarów z groszami. Bajgielki zszamane. Znaczy ja zjadłem całego, bo jak ktoś stwierdził w komentarzach, nie wyglądam na niedożywionego, ale nie jem aż tak dużo. Kasi wystarczyło pół bajgla, żeby się napełnić. Soczek bardzo dobry, kawa bardzo fajna.
Więc bajgielki dobre, a mamy jeszcze wyszukane, zresearchowane bajglownie i zajdziemy do nich w kolejnych dniach, także adresiki będą na mapce, na blogu jak zawsze, pod naszymi filmami w opisie link i można zwiedzać. Kiedy przybyliśmy do muzeum dziewiątego września, w ogóle trafiła nam się taka niezwykła okazja, a mianowicie kadeci szkoły policyjnej mieli dzisiaj swoje zakończenie szkolenia i dostają pierwsze przydziały policyjne. Jak ich widzieliśmy tutaj, zbierali się wokół pomnika, e, odgrywana była melodia na dudach, to mieli gołe koszula. Teraz już widać, że zakończyła się cała ta e, dekoracja, już mają przydziały. Wszyscy już mają te wpinki w krawaty N Y P D, no i naszywki na, na rękawach i już są w tej chwili pełnoprawnymi policjantami. Broadway chyba najbardziej znana ulica Nowego Jorku na świecie, a zarazem najdłuższa ulica na świecie. Tak, Broadway zaczyna się właśnie tutaj, skrzyżowaniem z ulicą Stone Street i podąża na północ w tamtą stronę. Na samym Manhattanie ma dwadzieścia jeden kilometrów długości, potem jeszcze biegnie przez trzy kilometry przez Bronx, następnie na północ od Nowego Mia-, od Nowego Jorku, od miasta, jeszcze przez dwadzieścia dziewięć kilometrów nazywa się nadal ulicą Broadway. Dalej już traci tą swoją nazwę, ale niektórzy twierdzą, że do samego Albany, czyli do stolicy stanu Nowy Jork, prowadzi właśnie ta ulica w całości. Od tego miejsca do miejsca, którego się kończy w Albany, ma dwieście czterdzieści jeden kilometrów. Wow, <laughs> ulica. Ha. Broadway number one, czyli taki fantastyczny budynek zaraz przy wejściu do portu i ujścia rzeki Hudson. W pierwszej kolejności budynek służył między innymi Jerzemu Waszyngtonowi za jego nowojorską siedzibę, ale na przełomie lat, y, wieków dziewiętnastego i dwudziestego stało się to miejsce siedzib firm, które zarządzały żeglugą. Można tutaj było kupić bilety do Starego Świata, no i załatwiać różnego rodzaju interesy związane z transportem, żeglugą morską. I do dzisiaj wejścia są dwa, bo tam poniżej jest wejście cabin, czyli klasa dla takich biedaków. No a tutaj first class. To nie było tak, że pierwsza klasa i motłoch kupowały bilety w tym samym miejscu. Mieli nawet oddzielne wejścia. Jakbyście chcieli wstąpić w szeregi Men in Black, facetów w czerni, no to właśnie tutaj jest przecież siedziba główna. Tamto wejście. <laughs>
O ile ceny w Nowym Jorku mogą naprawdę Was pokonać, bo no, to jest jedno z najdroższych miast na całym świecie, o tyle ceny owoców na takich straganach przy ulicy naprawdę są spoko. Jesteśmy na Park Avenue. Jeśli chodzi o brzoskwinie, no to jedna sztuka kosztuje jednego dolara. Jak kupujecie trzy, no to jest za dwa dolary. Taki malutki koszyczek jagód kosztuje dolara, dwa dolary truskawki.
Trzy śliwki za dolara, no to myślę, że to są naprawdę spoko ceny w porównaniu do tego szaleństwa cenowego, które jest w tym mieście. Właśnie zaopatrzyliśmy się w owoce, dolar, dwa, trzy dolarki, trzy dolarki, dwanaście złotych, no to w Polsce bym zapłaciła więcej pewnie za takie owoce.
Jak wiadomo, Nowy Jork stoi hot dogami. Prosta bułka z parówką, ale jest kilka miejsc ponoć wartych odwiedzenia. Trafiliśmy pod The Met, widzieliśmy na Netflixie program o Hot Dog King. Dwie budki przed samym Met. Zobaczymy, jak to wygląda, jak to smakuje. Zaraz zamawiam. Hello, Yeah, fine.
How are you?
Can I have uh, this two hot dogs with water?
Sure, buddy.
Okay. Thanks.
Thank you very much.
Keep, keep the change.
Enjoy.
Pierwszy dzień, kiedy byliśmy na moście bruklińskim, wyszliśmy z domu o czwartej rano czy piątej rano, w ogóle bez śniadania. No i koło dziewiątej po prostu umieraliśmy już z głodu i chwyciliśmy pierwsze z brzegu hot dogi na Manhattanie, które kosztowały po sześć dolców za sztukę. Tutaj u tego Kinga w ogóle jest promka, dwa hot dogi regularne plus butelka wody za dziewięć dolarów, albo po prostu regularne kosztuje cztery dolce, albo, o, jakaś osa, albo piątkę za hot doga z chili. To jest w ogóle hit ten hot dog z chili, musztarda, ketchup. Ej, sio. Te, to mój hot dog, sio. No to próbujemy. Mm. Jak na takie proste danie, fajna ta paróweczka. Chili lepsze. Zdecydowanie, bo w tym pierwszym hot dogu też brałem z chili. To jest ostrzejsze i takie bardziej delikatne. Nie no, fajne. Można tym sobie pojeść. Za pięć dolków. Dobra, jemy.
W Nowym Jorku są jedynie dwa bary, takie oryginalne, typu speakeasy, takie, które pamiętają czasy prohibicji. I właśnie wchodzimy do jednego z nich. Bar nazywa się, pub nazywa się The Back Room i jest oczywiście schowany, także nie jest wcale tak łatwo do niego trafić. Natomiast jego sława go wyprzedza, więc jak ktoś chce, to znajdzie. Nie ma żadnego szyldu, ale to nie przeszkadza temu, żeby pojawiały się tutaj prawdziwe tłumy. My tutaj jesteśmy w poniedziałek, dlatego poniedziałki są darmowe koncerty jazzu, więc gorąco zachęcam Was, żeby przyjść właśnie tutaj w ten dzień. Zwłaszcza że Nowy Jork tani nie jest, więc jeśli gdzieś wejście jest za darmo i to jest fajne miejsce, no to warto z tego skorzystać. Tutaj ponoć podaje się whisky w W filiżankach po kawie, czyli właśnie tak, jak robiło się w tamtych czasach. No i co wam jeszcze mogę powiedzieć? Jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że tak im w tym Nowym Jorku wyszła prohibicja, że przed prohibicją było sto tysięcy barów, po dwieście tysięcy, więc idziemy. To miejsce jest genialne. W ogóle ten klimat, ta muza, swing, lata takie dwudzieste. Ludzie, którzy są totalnie odjechani, przychodzą tutaj w szelkach, w takim właśnie klimacie, żeby się idealnie wpasować w tą atmosferę. Zdecydowanie trzeba tu być, bo takich klubów, a no ja pierwszy raz jestem i zapewniam was, że to jest niesamowite doświadczenie. Mi się bardzo podobało. Można byłoby tu imprezować do rana, mając nadzieję, że policja nas nie złapie, jak to w czasach prohibicji. I słuchajcie, to co jest w ogóle petardą, totalną petardą, to drinki w filiżankach po kawy. Jak to właśnie wtedy bywało. dziesięć na dziesięć. Kolejny z barów Speakeasy, ale tym razem podróba, ale w ogóle w zajebistym patencie, bo wchodzi się dokładnie tak jak kiedyś, kiedy bary musiały się ukrywać, czyli wchodzimy przez pralnię. Mieści się na Greenpoincie, który kiedyś był typowo polską dzielnicą. Tutaj nadal są polskie akcenty, ale teraz jest zdecydowanie drożej i to jest w ogóle bardzo, bardzo modna dzielnica, gdzie czynsze apartamentów idą bardzo, bardzo w górę. Chodźcie.